Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Nie zdobywajcie złota ani srebra, ani miedzi do swych trzosów. Nie bierzcie w drogę torby ani dwóch sukien, ani sandałów, ani laski. Wart jest bowiem robotnik swojej strawy. A gdy przyjdziecie do jakiegoś miasta albo wsi, wywiedzcie się, kto tam jest godny i u niego zatrzymajcie się, dopóki nie wyjdziecie. Wchodząc do domu, przywitajcie go pozdrowieniem. Jeśli dom na to zasługuje, niech stąpi na niego pokój wasz. Jeśli zaś nie zasługuje, niech pokój wasz powróci do was. A jeśli by was gdzieś nie chciano przyjąć i nie dano posłuchu słowom waszym, wychodząc z takiego domu albo miasta, trząśnijcie proch z nóg waszych. Zaprawdę powiadam wam, ziemi sodomskiej i gomorejskiej lżej będzie w dzień sądu niż temu miastu. Oto słowo Pańskie. Przyjdź, Duchu Święty, przez piękne, umiłowane serce Maryi, abyśmy głosili pokój Jezusa, abyśmy ogłaszali Jego Królestwo.
Abyśmy szli do wszystkich i abyśmy strząsali proch z nóg naszych tam, gdzie nas nie przyjmą. Maria, Maria, Malszal, Malachenu, Helachalan, Ichamalach, Elachenachenan, Ichamalach, Ele. I znowu kolejny fragment dramatycznej historii pierwszych potomków Abrahama, Izaaka, Jakuba. Dwunastu braci Jakuba, czyli Izraela. Dwóch było od umiłowanej żony Jakuba Racheli, Józef i Beniamin. Pozostali bracia pochodzili od trzech jego pozostałych żon. Niestety bigamia wtedy była powszechna i niestety Józef również miał właśnie cztery żony. Miał dlatego tyle dzieci. Więc ci dwaj byli najbardziej umiłowani, szczególnie pierworodny Józef. Ale pozostali bracia, widząc, że faworyzuje tych dwóch, szczególnie właśnie Józefa, znienawidzili go najbardziej. Widzieli, że bardzo go kocha Jakub, ich ojciec. Aż w pewnym momencie ta nienawiść była tak wielka, że chcieli go zabić. Ostatecznie powstrzymali się od tego i sprzedali go do Egiptu, myśląc, że tam zginie, tam umrze z głodu, w niewoli, z jakichś chorób może. Myśleli, że pozbyli się problemu, że będzie w końcu spokój w ich domu. Ojciec stracił Józefa, więc może się uspokoi i będzie trochę więcej uwagi zwracał na nich. Ale Jakub wpadł w wielki smutek, depresję. Tak, miał jeszcze tego najmłodszego, Beniamina, ale ciągle opłakiwał i cierpiał z powodu Józefa. Wiele lat to trwało. Nie wiemy ile, może kilkanaście lat, może jeszcze więcej. Józef był chłopcem, kiedy go sprzedali. Może miał piętnaście lat, szesnaście.
Więc kiedy z powodu głodu w Kanaanie, zresztą w Egipcie też był głód, ale dzięki Józefowi naród egipski mógł być karmiony, bo Józef uczynił wielkie zapasy, kiedy był czas wielkich plonów zboża i innych plonów ziemi, to ci właśnie bracia tych dziesięciu udało się do Egiptu, aby kupić zboże, aby mieli na czas głodu, aby mogli przeżyć. Ale nie było z nimi Beniamina, bo ojciec obawiał się, że zginie. Nie ufał tym swoim synom. Miał do nich wielką niechęć. I być może nawet podejrzewał ich, że byli współodpowiedzialni za to, że zginął Józef. Bo oni upozorowali, że Józef został pożarty przez jakieś dzikie zwierzę, przez lwa. Więc byli to bracia bardzo przewrotni, ale nie wszyscy, bo było kilku, którzy nie byli tak źli. Między innymi Juda, także Ruben. Gdzieś budziło się w nich sumienie, przecież to ich brat. Zachowali się bardzo źle, karygodnie, strasznie, tak go traktując. Przecież tak naprawdę nic im nie zrobił. Po prostu był kochany przez swojego ojca. I to była jedyna jego wina. I okazuje się, że Józef e, był niewolnikiem, był sługą, a potem został uwolniony. Był doradcą faraona, a ostatecznie nawet stał się prawą ręką faraona. I tak naprawdę to on rządził Egiptem. Faraon nie musiał się już o nic martwić. Po prostu e, prosił tylko e, Józefa, żeby ten, troszcząc się o wszystkie sprawy państwa, imperium e, ówczesnego, po prostu dbał o to, żeby jemu nic nie brakowało na stole. Można powiedzieć, że e, ten faraon miał wielkie zaufanie do Józefa, bo Józef był sprawiedliwy, uczciwy, prawy. W Egipcie nie utracił tej niewinności, był wierny Panu Bogu. Nawet kiedy żona faraona chciała go zachęcić do, do nieczystości, bo chciała zdradzić swojego męża faraona właśnie z Józefem, on bronił się przed tym, był czysty, za to był prześladowany, ale był dalej prowadzony przez Boga, także właśnie tak bardzo go Bóg wywyższył. To nie wywyższył go faraon, tylko Bóg. Józef naprawdę na to zasługiwał.
Więc ówczesne imperium, największe w świecie ówczesnym, starożytnym, czyli numer jeden, można powiedzieć tak naprawdę na całej ziemi, to Józef. Nie tylko w Egipcie. Ten, który był tak bardzo upokorzony, wzgardzony, znienawidzony przez swoich, odrzucony, sprzedany, zdradzony, e, który był, e, doświadczył nieszczęścia, bólu, samotności. Odkrył, że nie jest sam, że może wtedy modlić się do Boga. Na pewno wiele nocy i dni spędził na modlitwie, wołał do Boga. Boże, jesteś, Boże, uratuj mnie, Boże, ocal mnie. Ja nie chcę być niewolnikiem. Pragnę wolności, pragnę nowego życia. Chcę Ci służyć zawsze. Nie opuszczaj mnie nigdy. Być może tak się modlił Józef, ale na pewno miał relację z Bogiem. Na pewno modlił się, bo jest wiele fragmentów mówiących o tym, że był to człowiek bogobojny. Wiele fragmentów Pisma Świętego nawiązuje do Józefa. Również szczególnie Księga Mądrości Syracha, gdzie Józef jest ukazany jako wielki patriarcha, jako święty mąż, sprawiedliwy, Boży, przez którego Bóg uczynił cud, bo to, co się stało, że został ocalony Egipt, bo były wcześniej wielkie plony, siedem lat plonów, potem siedem lat głodu, to Bóg objawił to Józefowi i ten przekazał to faraonowi, żeby gromadzić najpierw przez siedem lat te wszystkie dobra, żeby był zapas na czas głodu. No i tak się stało. Bóg uczynił cud przez Józefa, ocalił ten pogański lud i ocalił rodzinę Józefową, czyli jego ojca, jego braci, ich rodzinę. Więc Bóg czyni cuda przez Józefa. Józef mimo wielkiej swojej e, e, takiej wyższości nad ludźmi z powodu swojego urzędu, nie pogardzał ludźmi, nie wywyższał się, był pokorny. Co prawda, kiedy przyszli ci bracia do Egiptu, to był wobec nich surowy, żeby ich wypróbować, żeby sprawdzić, czy się zmienili, czy dalej są tacy zawzięci, zacięci, czy dalej są tacy złośliwi. Ale okazuje się, że oni przez te wiele lat, tak od, odkąd sprzedali Józefa, mieli wielkie wyrzuty sumienia. Po prostu nie mogli żyć i spać spokojnie. Ciągle ich to odręczyło, co uczynili.
Byli skruszeni, bardzo tego żałowali, pokutowali. Jakby mogli, to by to zmienili, co w swojej takiej młodzieńczej gniewliwości, zapalczywości uczynili względem swojego brata. Jakby mogli, to by, to by zmienili ten, tą przeszłość i, i w pełni przyjęli swojego brata. Więc Józef to zobaczył, że oni tak naprawdę mają tą skruchę i żal. I chciał też to, żeby się ukazało na podstawie swojego najmłodszego i ich najmłodszego brata Beniamina. Okazuje się, że nie chcieli, aby jakakolwiek krzywda stała się Beniaminowi ze względu na Józefa. I kiedy Józef powiedział, kiedy przyprowadzili tego najmłodszego, że będzie uwięziony Beniamin, a ich puszcza wolno, niech wracają, da im w obfitości zboża, nawet pieniądze im oddał, które dali za to zboże. Oni wrócili, kiedy, żeby te właśnie też, właściwie chcieli wracać może, tak, chcieli wracać. Za pierwszym razem wrócili właśnie widząc tą obfitość Józefa, byli zaskoczeni, a za drugim razem już nie chcieli wracać bez tego najmłodszego Beniamina, mówiąc, że oni będą niewolnikami Józefa, a żeby wypuścił Beniamina. Że zasługują na to z powodu tego, co zrobili Józefowi, na więzienie, nawet na śmierć. Więc Józefa to bardzo wzruszyło. I on do tej pory tłumił ten ból i łzy, tak bardzo był wstrząśnięty tym, tą postawą swoich braci, zupełnie inną niż wtedy, niż te kilkanaście czy więcej lat temu, że wszystkich wyprosił i ujawnił się, że on jest Józefem. Wcześniej był groźny, surowy, nie pozwolił do siebie zbliżyć się, rozmawiał z nimi przez tłumacza. A teraz przybliżył się do nich sam na sam, bez świadków, chociaż inni e, gdzieś tam w korytarzach dalej Egipcjanie słyszeli, co się stało, że wybuchnął głośnym płaczem. Po prostu, e, mówiąc dosłownie, po prostu szlochał, wręcz wył z bólu. Ten ból tylu lat, e, kiedy był w tej samotności, ten ból, to cierpienie związane z tym, że tak go odrzucili, tak go traktowali, sprzedali go, jego własni bracia, których okazuje się, że bardzo kochał.
Że cierpiał bardzo z powodu tego, co oni zrobili mu, ale wybaczył im to, dawno już to wybaczył, ale miał tą ranę, bardzo go to mimo wszystko gdzieś bolało. I kochał swoich braci. I pragnął ich ocalenia. Zobaczcie, jaka postawa Józefa. Oni go sprzedali, e, odrzucili, nienawidzili i nie troszczyli się o niego, a on troszczył się o nich, odkąd przybyli do Egiptu. Pragnął ich uratować, żeby nie cierpieli głodu, żeby w ogóle e, poprawić ich byt, ich życie, bo bardzo ich kochał. To jest niewiarygodne. Można być tak bardzo zranionym przez ludzi nienawidzących, a jednocześnie kochać tych ludzi. Tak uczynił wiele wieków później sam Pan Jezus. Kochał wszystkich, kochał na krzyżu też tych, którzy go zabijali. Przebaczał im. Pan Jezus zresztą to nowy Józef. <clears throat> Więc Józefowi niczego nie brakuje, ma wszystkiego pod dostatkiem, ale chce uratować swoją rodzinę. I wiemy, że później ich sprowadził do Egiptu i tam troszczył się o nich, niczego im nie brakowało. Przebaczył braciom, ale w tym momencie akurat bracia byli tak wstrząśnięci, że nie byli w stanie nic powiedzieć. Na początku go nie poznali, przecież wiadomo, miał postać, jakby był faraonem, e, ubrany, tak e, przygotowany do, do tego, żeby właśnie pokazać na zewnątrz, że jest panem. A tu nagle okazuje się, że to jest ich brat, to jest Józef. I on mówi, to jestem ja, którego sprzedaliście, jestem brat wasz Józef. Wyobraźmy to sobie tą scenę, jakie to było wstrząsające, jak ci bracia byli przerażeni, że może sobie po prostu ten człowiek, ten, który jest teraz jak faraon, żartuje, kpi sobie może z nich. Może to może jest wyjątkowym człowiekiem, który wszystko wie, co oni zrobili i po prostu teraz jest sarkastyczny wobec nich. Przypomina im ich straszne przestępstwo, straszny grzech nienawiści, sprzedaży ich brata. Ale Józef widzi to, co się stało w jego życiu, nie w świetle nienawiści braci do niego, którzy teraz już żałowali, pokutowali, ale widzi to w świetle Bożym. To, co się stało, nie było przypadkowe. Pan Bóg dopuścił do tego. Stało się wielkie zło, bardzo skrzywdzili Józefa. To nie było przecież nic dobrego. Ale Bóg zamienił to w wielkie dobro. Tylko Bóg może coś takiego uczynić, że wielkie zło potrafi zamienić w wielkie dobro. Wielkie nieszczęście, wielkie szczęście.
To, co było niewolą, zamienia w ocalenie, wybawienie. I tłumaczy to im: jestem waszym bratem, sprzedaliście mnie do Egiptu, jestem Józefem. A to imię Józef można tłumaczyć ten, któremu Bóg pobłogosławił, którego uczynił szczęśliwym. Józef był nieszczęśliwy przez wiele lat, a potem się okazuje, że zamienił Bóg jego nieszczęście w wielkie szczęście i błogosławieństwo. Pokornego wywyższył, bo gdyby był pyszny Józef, to na pewno by go Bóg nie wywyższył tak bardzo. Także w oczach Bożych i w oczach świata, w oczach ludzi tego świata, pogan, tak zobaczcie, bardzo wywyższył Józefa. I tłumaczy to: nie smućcie się teraz, nie wyrzucajcie sobie, że mnie sprzedaliście. Ja wam to wybaczyłem. Wybaczcie również sobie samym to, co się stało, co uczyniliście względem mnie. Sprzedaliście mnie. Tak, to było złe, ale Pan Bóg to dopuścił, bo dla waszego ocalenia od śmierci Bóg wysłał mnie tu przed wami. Zobaczcie, on na to patrzy w taki sposób, nie, że tylko tak negatywnie bracia go sprzedali, ale pozytywnie w Duchu Świętym, z wiarą, że Bóg mnie tutaj wysłał. Dopuścił do tego, co zrobiliście, aby stało się wielkie dobro, bo Bóg chciał ocalić i Egipt, chciał ocalić e, rodzinę Józefa i jego samego wywyższyć. Więc tu mnie Bóg wysłał. To nie wy mnie wysłaliście. To Bóg mnie wysłał. Przed wami tutaj. Bo gdyby z tego się okazuje naprawdę, gdyby nie Józef, gdyby go nie sprzedali, co było, trzeba powtórzyć znowu, wielkim złem, strasznym przestępstwem, a jednocześnie Pan Bóg na to pozwolił i z drugiej strony, mimo wszystko, Pan Bóg go wysłał do Egiptu z takim zadaniem uratowania wielu ludzi. Gdyby nie było tam Józefa, prawdopodobnie tysiące ludzi, może miliony ludzi by tam w Egipcie umierało z głodu. I na pewno rodzina Jakuba też by umarła z głodu. Tak byśmy te mogli się domyśleć, że tak by się stało. Przez jednego człowieka Bóg ocalił tylu ludzi. Jednego wiernego, pokornego, kochającego Boga. Kochał swoją rodzinę, tak, kochał swojego ojca i nawet tych zawistnych braci. Ale jeszcze bardziej kochał Boga.
Więc prośmy Boga, żeby z tej historii była nauka dla nas. Żebyśmy patrzyli na naszą przeszłość, na naszą teraźniejszość, a nawet już na naszą przyszłość w świetle Bożym. Oczami Boga, oczami Jezusa. Tak jak Pan Jezus patrzył na swoje życie, na swoją mękę, straszną śmierć i na zmartwychwstanie. Wielkie cierpienie, wielkie nieszczęście, przerażająca śmierć, męka, a potem jakie cudowne ocalenie, zmartwychwstanie, jakie wielkie zwycięstwo. Więc starajmy się patrzeć właśnie na nasze życie tak, na nasze serca, na to, co się działo, dzieje i będzie działo w naszym życiu, w Duchu Świętym, w świetle Bożym. Nawet nasze bo, bolesne jakieś wydarzenia naszego życia Bóg może zamienić i może już nawet zamienił w błogosławione. Twój ból zamienia w wielką radość. To, że ktoś ciebie odrzucił, wzgardził, może znienawidził, Bóg zamienia teraz w błogosławieństwo. Odrzucili ciebie, potępili, a Bóg ciebie wywyższa. Chcieliby ciebie zabić, a Bóg daje ci życie. Nienawidzą ciebie, ale Bóg ciebie kocha. Jeszcze o wiele bardziej, bo nieskończoną miłością przecież. Może ludzie chcieliby cię sprzedać, ale Jezus odkupił ciebie swoją krwią. Ale oczywiście z drugiej strony też potrzebujemy doświadczyć uzdrowienia wewnętrznego. Bo to, że wtedy Józef zapłakał, to znak, że Pan Bóg go uzdrawiał wtedy. On miał wielką ranę właśnie od swoich braci. Miał wiele bólu i to musiał wypłakać, wyrzucić to z siebie, bo to tłumił przez wiele lat. Może mówił sobie, nie mogę płakać, nie mogę się smucić, nie mogę o tym myśleć. Może to tłumił sobie, gasił to w sobie, ale w końcu wypłakał się przed Bogiem i przed swoimi braćmi, którzy go skrzywdzili. Na pewno wtedy Pan Bóg go uzdrawiał, jego głębokie rany. Więc starajmy się wybaczyć tym wszystkim, którzy nas skrzywdzili, może krzywdzą jeszcze, albo się pojawią w życiu też tacy, którzy też jeszcze zło nam uczynią, żeby wybaczyć im. Nie mieć nienawiści, ale bronić się przed tymi ludźmi, którzy czynią zło, mamy prawo. I przebaczać, modlić się, błogosławić, ale też prosić: Boże, uzdrów te rany, które mi inni zadali. Tylko Ty możesz mnie uleczyć.
Więc Józef doświadczył uzdrowienia. Na pewno potem jego twarz się zmieniła. Już nie był taki groźny, surowy wobec swoich braci, ale pełen pokoju, radości. I potem jest napisane w tych późniejszych tekstach, po tym fragmencie jest napisane właśnie, że uśmiechał się do nich, że ich przytulał, że właśnie mówił, że im przebacza, że ich kocha, że są jego braćmi. Taka wzruszająca scena i wszyscy płakali, jego bracia też. Że byli wstrząśnięci tym, co się stało. Więc taki, można powiedzieć, wielki ładunek emocjonalny. Ile bólu, a potem ile radości. Duch Święty tam na pewno działał. Duch miłości, duch przebaczenia, dobroci, łagodności. Więc patrzmy na nasze życie właśnie w taki sposób. Tak jak Józef. Ale to jest dar, to jest łaska. Sami siebie nie jesteśmy w stanie tak patrzeć na siebie, na nasze życie, na innych. Ale dzięki Duchowi Świętemu jest i będzie to możliwe. I ufajmy, że Pan obdarzy nas takim światłem, takim spokojem też, takim zaufaniem, że nic nie dzieje się w naszym życiu i nie będzie działo bez wprost Jego woli albo z Jego dopustu. Wiemy, że dobro jest z Jego woli, a zło dopuszcza w naszym życiu, dopuszcza. Zło nie jest Jego przecież wolą, wolą Bożą, żeby było zło w naszym życiu. Dopuszcza, ale nawet nawet z tego zła wyprowadzić potrafi Bóg dobro. Dlatego Mu ufajmy. Dlatego żałujmy, przepraszajmy Boga za nasze grzechy, wybaczajmy, ale też właśnie ufajmy, że nasze życie nie jest przypadkiem tutaj na ziemi i to, co się dzieje w naszym życiu, nie jest przypadkowe. Tym bardziej, jeżeli teraz prosimy, aby Bóg prowadził nas, opiekował się nami, aby czynił, co chce, to tym bardziej zobaczymy Boga w naszym życiu i naszych sercach, naszej przyszłości. Zobaczymy szczególnie w bolesnych chwilach naszego życia, że Bóg jest, był i jest. I że upodabniamy się do Jezusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego, chwalebnego.